Witam Państwa bardzo serdecznie w autobusie komunikacji publicznej Transport G Z M i nie bez przyczyny, z tego względu, że bardzo nam zależy na to, by podkreślić, iż rower miejski, metropolitalny, Metrorower jest integralną częścią systemu transportu publicznego i jest to nie tylko w Polsce, ale w ogóle w całej Europie rozwiązanie do tej pory nigdzie nie wdrożone. Dużo mówi się o rowerze jako rozwiązaniu ostatniej mili, jako takim elemencie, który może wspomóc rozwijać mobilność naszą miejską.
Jestem przekonany, że to, co się wydarzyło, przekona kolejnych naszych mieszkańców do tego, że podróżowanie rowerem jest i wygodne, i szybkie, i zdaje rezultaty.
Dla Katowic, ale przede wszystkim dla całej Górnośląsko-Zagłębiowskiej Metropolii jest to kolejny element, który nas wszystkich integruje w bardzo prosty sposób, dostępny i bardzo chętnie, że tak powiem, używany przez także najmłodszych. Pamiętajmy, o tym wspominał pan przewodniczący we wcześniejszej rozmowie, wszyscy młodzi ludzie, którzy mają dzisiaj bezpłatny przejazd, mogą korzystać z rowerów do sześćdziesięciu minut zupełnie za darmo.
siedem tysięcy rowerów, dziewięćset dwadzieścia cztery stacje i trzydzieści jeden gmin. Wierzę, że to nie jest ostatnie słowo, bo na pewno będą głosy o to, żeby ten rower rozbudowywać. Drugim wymiarem to jest technologia. E, zmieniamy całkowicie technologię z trzeciej na czwartą. E, tutaj było padło wcześniej pytanie, to podam Państwu różnicę. W Warszawie po zmianie tej technologii jesteśmy po pierwszym sezonie. Z dwóch i pół wypożyczeń średnio na rower skoczyliśmy do sześciu i pół wypożyczeń na rower.
Z końcem lipca tego roku będzie pełen system, siedem tysięcy rowerów, dziewięćset dwadzieścia cztery stacje, trzydzieści jeden gmin y, mogłyby funkcjonować w tym systemie. Tak więc myślę, że to jest dobra informacja.
Spodziewamy się, że tutaj w metropolii rocznie będziemy generować około dziesięć do dwunastu milionów wypożyczeń na tych rowerach <clears throat> i to takim przy naprawdę bardzo oszczędnym szacowaniu tego wszystkiego.
Również można wykupić abonament na sam rower, chociaż my wszystkich zachęcamy, korzystajcie z transportu publicznego w pełni. Kiedyś mieliśmy osobno dwie taryfy dla trzech organizatorów transportu, mieliśmy osobno bilety na tramwaje i autobusy. W tej chwili można powiedzieć, jest pięć w jednym. Mamy trolejbusy, autobusy, tramwaje, kolej od pierwszego marca. Chciałem przypomnieć, że będzie ta integracja Metrobilet, również bardzo dobrym rozwiązaniem. I, no i do tego doszedł rower już od wczoraj. Mam nadzieję, że pierwszego marca, kiedy wejdzie pełna integracja również z kolejami śląskimi i, i z Polregio, to, to będzie taki trochę game changer w transporcie publicznym. W Polsce takich rozwiązań nie ma.